Kołobrzeg. Poranek 3 listopada. Trochę wieje. Wziąłem czapki, ale zaraz wracam, bo idę tylko nabrać trochę wody do tak zwanego akwarium, które zawsze robię w butelce po napoju przezroczystej. Wkładam tam trochę piasku, muszelek, kamyczków, które nazbierałem przez cały turnus, nazwijmy to. No i wszystko zalewam morską wodą i mam, ale w tym roku nie jest ono za duże, ale jest no ciekawe okazy. Ma kawałek patyczka z takimi ostrymi muszelkami, który znalazłem na kamienistej plaży. Ma sporo muszelek. No i piasek, woda. Że tak powiem, skład od roku, skład co roku się nie zmienia. Skład akwarium co roku jest ten sam. Pokażę później, jak wrócę do domu. No idzie się pani pożegnać z morzem pewnie.
Tak?
No ja też tak chodzę zawsze, jak zdążę przed pociągiem.
No właśnie, ja też przed pociągiem.
Żeby pani zdążyła.
Zdążę.
No tu już dochodzimy do promenady. To jest ten blok przy Reymonta w dzień. Na dole pełno różnych rzeczy do kupienia. Nie chcę ludzi kręcić, ale po drugiej stronie pełno bud. Tutaj jak się zejdzie na dół albo kawałek dalej, tutaj pod blokiem jest ciastkarnia, piekarnia, cukiernia Kaprys. Tu kupicie świeże pieczywo codziennie, nawet w niedzielę. Tu jest dół budynku, jak gdyby piwnice, gdzie też są budy. No i na przykład mamy ciasto malinowe i bułeczkę na śniadanie. Po schodkach wychodzimy na powierzchnię. To jest ulica Reymonta. Tutaj w stronę miasta. Tu w stronę morza. Nie chcę ludzi kręcić ani samochodów, bo samochody stoją tu nielegalnie. Żeby ktoś z tego użytku nie zrobił kiedyś. Kantor. Ta klatka jest najbliżej plaży. Tutaj kilka schodków. Mini klatka. Winda.
I znany już Otisem kładziemy skałę na skałę i prosto na górę, na Olimp, do Zeusa. A oto i rzeczone akwarium w butelce. Może słabo to widać, ale jeszcze jakby to podświetlił od spodu jakimiś śladami, znaczy z boku, z tyłu, to mamy patyczek z muszelkami, mamy piasek, mamy muszelki. Słabo to widać. I tak oto co roku z Kołobrzegu wywożę trochę plaży, kamyków, morza, skorupiaków, muszelek. Także jeszcze jakieś 50 milionów lat i o Bałtyku będziecie mogli zapomnieć. Przyjeżdżacie, a to tylko dół pusty. No, Rafał wszystko wybrał. Po trochu, po trochu wywiózł. W butelce. Raz trochę, raz trochę. I się wywiozło. Jeszcze się woda musi ustać. Jak się ustoi woda, to wtedy jest taka krystaliczna. Tamten wysoki budynek po lewej to jest właśnie ten budynek przy Reymonta. No i ulica Reymonta. A tutaj są takie tory. A jak ciuchcia tu jeździ dwa razy w roku. A tutaj w tą stronę idzie się do PKP i do miasta. Tutaj idąc w stronę PKP, po prawej stronie mijamy tak zwany RCK, czyli Regionalne Centrum Kultury w Kołobrzegu. Tutaj przechodzimy przez przejście takie torowe, przez torowisko. No tutaj za 2-3 razy dziennie pociąg jeździ. Trzeba uważać, a tam już jest PKP. Tutaj trochę zboczę w prawo, bo idę do katedry, ale prosto dojdziecie do PKP. Jeszcze jakieś 200 metrów i jesteście na stacji w Kołobrzegu. No ja tutaj odbiłem w prawo, zaraz tu przejdę przez ulicę, później park i idę do ścisłego centrum Kołobrzegu.